Wygram wszystkimi Legacy Milestone skinami jako Nubek Forsaken. G666 Killerem i Legacy Milestone pierwszy Nubek. Jak on wygląda? Ja w ogóle nie wiem, czemu mam Legacy Milestone pierwszy. Naprawdę nie mam pojęcia. Bo ja normalnie Milestone czwarty zdobyłem i ten Milestone czwarty, który zdobywałem, to nie był właśnie ten Legacy. Tylko ten, no ten co był. Nie rozumiem w takim bądź razie, nie wiem, czy wy mnie rozumiecie. Do dupy umiem, nie umiem gadać. Teraz jest niefajnie. Oj, naprawdę niefajnie. Dobra, on idzie po tamtego Szeleckiego. Umarł ten Szelecki. Aha, bo jest last man standing, to mam przetrwać aż półtorej minuty. Posrało. Posrało. Dobra, to Bloxy Kolkę. Nie wiem, z której strony przyjdzie, czy może skoczy? Nie, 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 nie! O ja pierdzielę! Tego się O ja pierdzielę, wystraszyłem się tego. Ja pierdzielę. Co się beda? Nigos burger dawaj. No ja pierdzielę i idealnie wytimingował. No nie no, strać mnie, no strać mnie z oczu. Dobra, biegnij gdzieś tutaj. O ja pierdzielę. Wywiało go tam gdzieś daleko. Dobra, to tylko blindness. Było za ściany, okej. Nie no, to jest głupie, no last man standing. Za długo on trwa, aż półtorej minuty. Normalnie ile trwa last man standing? Minuta 14? No jakoś tak, co nie? Tutaj jest dobrze. Okej, dobra. Tylko będę mógł side skina, to używam side skina, co nie? Ja pierdzielę. Ale last man standing jest fajny. Dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra. Ja pierdzielę. Udało mi się. Wow. Co to ma znaczyć, co? Jeszcze jak on wygląda. Ja pierdzielę, no. Dobra, ukryj się przed nim. No jak? Nie, no to jest taki target, co nie? Nic sobie po gesta, właśnie tak. Milestone drugi. Tak sobie wygląda, co nie? Taki jakby w Buildermana się zamienia.
No czemu nagle po mnie? Ma tu innego nubka na wykończeniu, no to... No ja se myślę. Ja pierdzielę, ten shiftlock jest serio OP. Mogę sobie tak widzieć. O! Ja widzę, co tam się dzieje. Ale to jest w sumie takie dość nie fair, co nie? Widzę, co się dzieje. Ja już widzę, że on po mnie idzie. Ja już wiem, że będzie chciał po mnie skakać. Ja uciekam w takim razie tutaj gdzieś. Dobra, dawaj tego sukara. No Ghostburgera raczej nie zdążę. No nie no, poważnie. Sobie tak to idealnie musiał wymierzyć. Endlaga mógłby mieć dłuższego. No nie no, trafił se. Kurcze pieczone, no. Okej, dobra. To są jakieś jaja. Nie zaatakował mnie nic. Co robisz? Co robisz? Ogarnij się. Ja wiem, że będzie chciał tak na mnie skoczyć. Dobra, jednak nie. Teraz może będzie chciał? No w końcu będzie chciał, co nie? Przez ten efekt nie widać. Ja pierdzielę. Okej, wygram jako malcą drugi nubek. Udało mi się. Nie skoczysz na mnie. Oj nie, jest, dobra. Mój skin Everfrost, ja pierdzielę. Niezły skin został dodany, podoba mi się. No nieźle. Dawaj tego boja. To nie jest Weronika, to jest Witek? Chodź tu, Witek. Mam Witka, pięknie. Ej, piękny ten skin, naprawdę. Everfrościk. No niezła zabawa. Chcesz mnie slashować? No kurde. Co chłop robi? Co tu się dzieje? Jak tu do jakiejś Sigmy dochodzi? Jak mu Elliot pomógł? Co jest? Co? Chyba ta. Chyba ta. Chyba ta.
Ja pierdzielę, co się dzieje z tymi gestami. No niezła zabawa. On zablokował? Tak, zablokował, wow! Ktoś tu szaleje. Jak mogłem to tak zrobić, zepsuć, co? Ja pierdzielę. O, Elio tutaj jest, a tam gest, okej. Kogo będę miał, tego będę miał. Mogę mieć podwójnie, ale nie mam. Ja aż tyle temu Eliotowi zadałem? Naprawdę? Okej. Jeśli tak. Nie pykło, nie pykło. Dawaj go, dawaj. Jest, mam Eliocika. Tym pięknym skinem. Niech mu mnie nie podświetla. Tylko szansa. Go z burgera przecież zjadłem. O ja pierdzielę, no na raz, co nie? No kto tak nie miał? No kto? W sumie ta Bloxy Cola była bezużyteczna. Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest. On pewnie nie wie, gdzie ja jestem. O, tepa się tam, dobra. Z której strony idzie? Z tej, dobra. Żeby mnie na Void Rushu nie teges meges, co nie? Dobra. Dawaj Void Rush. Nie, dobra. Ile ma tej staminy? Dobra, okej. To oznacza, że on nie ma za dużo tej staminy. A idę na most. Co ja się będę? Dobra, okej. Dawaj, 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 Milestone trzeci, Legacy Milestone trzeci. Tutaj jest, dobra. No i pięknie. Udało się. Nie to, to. Pięknie. Piękna emotka. To jest jego Nova? Chłopie, to jest twoja Nova. <laughs> Porąbało go chyba. O jest, ma teraz tu patelnię, dobra. A nie ma tego już, dobra. Jaki Chase on ma zarąbisty! Co jest? Ja myślałem, że to jest... A widzisz ty, mam cię. A widzisz ty.
Dawaj ją. Nie zrobicie mi backstaba, ogarnijcie się. I czemu to przeleciało przez nią, no? Chodź tu, teto. Dobra, mam Weronika. Oj tak, tepamy się! Żeby każdy miał efekt halucynacji. I żeby wkurzyć tego tutime'a. Jest pięknie! Bardzo mi się podoba ten skin. O, to będzie crazy. Udało. No i się już nie udało. A widzisz, to udało się. Zrąbisty, czyli... O, teraz nie. Mam jakieś rogi jako nowe. Teraz coś innego, to jest takie randomowe. Ej, fajny ten skin. JX1DX, no niesamowite. A jeszcze ten tripwire zniszczyłem. Nieźle. To jest strzelecki, dobra. Naprawdę nie zauważyłem tego two-time'a, no. Jest ktoś gdzieś bliżej? Nie, no to idę po two-time'a, logiczne. Dawaj go, dawaj go! Kurde. Ja pierdziel, co się dzieje ze mną w ogóle? Nie widzę cię, wiesz. Co jest, jak wywaliło w ogóle? Wow. Niesamowite. Kurde. Niezła zabawa, co nie? Coś się ze mną dzieje ostatnio. Zamiast grać coraz lepiej, gram chyba coraz gorzej. To wszystko przez update. Bo chwilę grałem gestem, który jest ogromny, a teraz idę do takiej małej postaci. Takie uczucie jest, co nie? Dawaj tego iPada! Ja pierdzielę! Nie, to jest chyba najgorszy skin do Weroniki. Albo nie, Wolf jest najgorsza, potem ten. Dla mnie, oczywiście. Dobra, Taf i ten mi został, okej. Mam Tafa, pięknie. Ja to zniszczę na luzie. No nie.
Co chłop robi w ogóle? Jesteśmy poważni? Gdzie jest on? Tam, okej. Co ja się będę? Tepnij się. Mogę tam w sumie. Ale tu będzie większe zaskoczenie. Jak nic będzie większe zaskoczenie. Voice line'y są spoko w tym skinie. Pięknie! O co jest? Jakie outro? No jak on mnie mógł tutaj zobaczyć? Przecież używałem tego, Ghostburgera. Co? Nieźle. Niezła zabawa. Tyle powiem. Sladeskin tutaj. On tego użył, no niezła zabawa. Dobra, okej. Nie trafił mnie z tego. O jak dobrze. O jak dobrze. Ile tej staminy on ma. Dobra, tutaj wokół tego stołu. Ja wiem, czego on będzie chciał użyć. Na stół można wejść! O ja pierdzielę. Coś, czego się nie wzięło pod uwagę. Ja pierdzielę. No nie. Dobra, uciekam tutaj. Dobra, zaraz Sladeskin wejdzie. Zaraz on tu wejdzie. O, teraz wchodzi. Ghostburger, wiadomo. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tamten nubek wygra. To jest mojego skilla. Ten, co się jeszcze męczy. Ten, co się jeszcze trudzi. Jak on wygląda śmiesznie. Retro. Nie no. Niesamowity skin. Co się dzieje? Dyspenser ktoś tutaj buduje.
Dispenser down.
No nieźle. Przez to, że chłop drze ryja, to go usłyszałem. Tędy można przejść, wow. Game changer. No nie, no nie zniszczyłem. Tu ktoś jest, dobra. No ktoś znów tutaj wszedł. Nie no, pięknie, pięknie, pięknie. Tu kogoś mam. Chansa. Oj, Chansiku, Chansiku.
Ile ja mu jednym hitem zadałem w ogóle. To jest niesamowite jakieś. I tam ktoś teraz wszedł. No niezła zabawa. Co tam? A widzisz ty. Mam cię. Pięknie. Teraz tam był chyba. No to chyba ma teraz przesrane. No nie no. Gdzie on jest? Tutaj, dobra, widzę go, widzę go. Jest, mam go i teraz tutaj, on ma drugie życie. Gdzie go odnowi? Gdzie go odnowi? Tam, dobra. Okej. Już wszystko wiadome. Jest! Mam go! Dawaj. Ja pierdzielę, trickstaba mi zrobił. Zapomniałem o tym, że on może mi te backstaby walnąć. Co ja się będę na skróty idę. Trzeba sobie skracać drogę. W końcu jestem killerem, co nie? Chłopie, nie wkurzaj mnie. Jeszcze tutaj do GG do Plinta. Pięknie! Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku.